Po raz pierwszy od tylu lat udało się przeprowadzić i zorganizować nową inicjatywę gospodarczą, która skupia tak wiele różnych organizacji branżowych i zawodowych.
Tak wielu wspaniałych przedsiębiorców i inicjatorów innych stowarzyszeń, izb, które działają na rynku budowlanym i działają dla tej branży.
To właśnie państwo są najsilniejszą stroną polskiej gospodarki.
Życzę, abyśmy dzisiaj rozpoczęli wędrówkę i ułatwili sobie budowanie tego, co Polsce jest bardzo potrzebne.
Szkoda, że tak mało mówimy wielkiej potrzebie deregulacji i odciążenia realnych procesów inwestycyjnych, realnych procesów gospodarczych od nadmiaru przeciążeń wymogów inspekcyjnych, administracyjnych, uproszczenia tych procedur. Także z wielką nadzieją przyjmuję Państwa obecność tu w Ministerstwie Gospodarki. Ta sala jest salą waszą. Tu prowadzimy bardzo rozległe w różnych obszarach konsultacje, spotkania. Dziękuję za tą cenną inicjatywę. W imieniu rządu to mówię, możecie liczyć. Witam wśród wielkich, ważnych, dobrze zorganizowanych partnerów prowadzenia realnej polityki, nie polityki konferencji prasowych, zaklęć, zapowiedzi, tylko realnych decyzji, realnych procesów, ale też i realnej odpowiedzialności. Dziękuję bardzo.
To co nam przeszkadza? I ja myślę, że to jest to pytanie, które powinniśmy sobie zadać jako Unia i to powinno być właśnie wylistowanie.
Powinniśmy się angażować we wszystkie inicjatywy, które niosą prawdopodobieństwo czy też szansę na to, że uda się odmienić otoczenie biznesowe generalnie sektora budownictwa.
Chcemy wpływać na modyfikację przepisów prawa, modyfikację legislacji, modyfikację procedur, jakie nas dotyczą.
I wtedy rzeczywiście był jeden podpis, dwa znaczki, kamienicę zbudowano. Natomiast dzisiaj zbudowane kamienice, no to już jest kilkadziesiąt stron dokumentacji technicznej i parę lat starania się.
Jeżeli nic nie zrobimy, to w perspektywie 1-2 lat będziemy mieli do czynienia z następnym załamaniem procesów inwestycyjnych w branży telekomunikacyjnej.
Myśmy jako inżynierowie powinni naprawdę kreować pewne konkretne rozwiązania, przedstawiać je w sposób czytelny, jasny w procesie budowlanym, w sposób właściwy rozdzielić ryzyka pomiędzy uczestników procesu budowlanego.
My jako miasta robimy mnóstwo projektów PPP w oparciu nie o ustawę o PPP, to żeby było śmieszniej, to tak polska specjalność, robimy je na podstawie ustawy o gospodarce nieruchomościami. Jest prościej, łatwiej, szybciej, bez zbędnych procedur.
Żeby stworzyć dobre prawo, dobre regulacje, a jeszcze tym rynkiem regulować decyzjami, no trzeba mieć ten kontakt i po prostu trzeba wchodzić w te kontakty.
URBI, Unii Rynku Budowlano-Inwestycyjnego, jest wprowadzenie w Polsce konkurencyjnych i najlepszych w Europie standardów budowlano-inwestycyjnych, a dzięki temu odblokowanie potencjałów całej branży, zawodów i przedsiębiorców.
Likwidując szkodliwe i niczemu nie służące dziś przepisy, można zauważalnie obniżyć w Polsce koszty budowy zarówno dróg, jak i mieszkań.
Będziemy działać merytorycznie, wierząc, że nasze zaangażowanie zmieni Polskę w taką, jaką chcielibyśmy, aby była. Zapraszamy serdecznie do URBI. Dziękuję. Dziękuję za przybycie, dziękuję za podjęcie inicjatywy, dziękuję za to, że wspólnie Państwo chcecie z nami ją tworzyć.
Franz Kafka kiedyś napisał, że kajdany ludzkości zrobione są z papieru kancelaryjnego i ten papier kancelaryjny w warunkach polskich zbyt bardzo przeszkadza w państwa aktywności, a gdyby go nie było, to bez wątpienia Polska dzisiaj byłaby liderem wszelkich możliwych przemian gospodarczych w Europie i wierzę, że tak się stanie. I to, co URBI chce zrobić, to po prostu, żeby było najzwyczajniej dobrze. Dziękuję bardzo.